Gunki G'Bump, guma będąca w ofercie bardzo długo, ma na swoim koncie wiele pięknych ryb, szerokie spektrum rozmiarów, od stricte szczupakowych 20 cm i 17 cm gigantów, poprzez rozmiary takie jak 14 i 10 cm, które z powodzeniem możecie użyć również do łowienia szczupaków na mniejsze przynęty bądź sandaczy, i najmniejsze 8 cm rewelacyjne do łowienia okoni. Zastanawiacie się pewnie, czym ta przynęta różni się od reszty. Pracę, którą możemy zaobserwować w trakcie prowadzenia tej przynęty, można nazwać jako lusterkowanie. Korpus w trakcie prowadzenia obkręca się wzdłuż swojej osi. Przy niewielkich odchyleniach ogonka, nie za dużej tak zwanej amplitudzie wychyleń, ma ona częstotliwość zależną od tempa prowadzenia. Przy dość masywnym ogonku tą gumę trzeba zbroić w troszeczkę większą gramaturę, żeby ona wystartowała, ale myślę, że tak spokojnie do najmniejszych rozmiarów trójeczka, piąteczka będzie spisywać się dobrze. Jeśli przyjrzycie się dokładnie konstrukcji tej gumy, widać przewężenie, które się znajduje przed ogonową częścią. Wpływa to bezpośrednio na pracę przynęty. Ta ogonowa część jest bardziej ruchliwa w stosunku do mięsistego, szerokiego i wysokiego korpusu, który ma dość fajny, wysoki profil, więc w trakcie prowadzenia jest dobrze widoczny, szczególnie na płytkiej wodzie. A ogonowe wychylenie stosunkowo drobne dodaje nam tej przynęcie odpowiednie połączenie częstotliwości wychylenia korpusu i drgań ogonka.
Większe rozmiary, mam tutaj akurat propozycję zbrojenia. Zwróćcie uwagę, jak króciutko uzbrojona jest główką w przedniej tylko części. Podstawowym błędem przy zbrojeniu tego rodzaju gum jest dawanie zbyt długich haczyków. Długi haczyk wprawdzie ma większy łuk kolankowy i ładnie trzyma rybę, ale zwróćcie uwagę, jak fajnie ta guma może się wyginać w momencie, jeżeli nie jest przysztywniona długim haczykiem na główce. Wystarczy stosunkowo nieduży haczyk wbity w przednią część przynęty oraz dozbrojenie w postaci kotwiczki na przyponie zakładanym na główkę, która będzie w 2/3 długości. Takie zbrojenie w zupełności pozwoli nam zaciąć każdą złowioną rybę, każde branie. W ofercie mamy szerokie spektrum kolorów, od typowych naturalnych, takich jak Blue Sugar, perły z niebieskim. Jest to bardzo dobry kolor na czystą wodę do łowienia szczupaków jeziorowych, toniowych, które chodzą za stadami siejki, sielawy bądź płoci. Więc taki naturalny kolorek bądź imitujący okonia w odcieniach zielonego z paseczkami. Takie klasyczne rozwiązania na czystą wodę bym Wam polecił, aczkolwiek no nie zawsze jest woda czysta, bądź nie zawsze świeci słońce. Na pochmurną pogodę bądź na świta, bądź szarówkę przed zachodem słońca warto przygotować na te warunki przynęty bardziej jaskrawe, seledynowe, które w świetle UV pozostawiają charakterystyczną łunę. Są one dobrze widoczne, więc ryby takie jak szczupaki polujące głównie wzrokiem na pewno docenią to, że mamy przynętę lepiej widoczną. Możemy też cieszyć się tym, że Gunki wypuściło na najbliższy sezon całą serię gum, tak zwany Ghost, transparentnych. Tutaj mamy gumeczkę z grzbiecikiem piaskowym i transparentnym korpusem. Drugi model imitujący okonia z czerwonym brokacikiem i takim zielonkawym połyskiem oraz punkcikami aktywnymi w ufale oraz nowy model transparentny szczupaka dostępnego z centkami świecącymi i szczupaka w wersji flu. Te cztery kolory na najbliższy sezon poszerzyły ofertę w całej ofercie rozmiarowej od 8 cm aż do 20.
I ten właśnie kolor ma przewagę ponad innymi, tę transparentność gum, szczególnie w wodzie czystej, gdzie łowiąc w tonie ryba ma dużo czasu na przyjrzenie się przynęcie. Jeżeli przynęta za bardzo się odcina, tak? Jeżeli łowimy na bardzo czystej wodzie przynętą mocno kontrastową, no to w momencie, w ostatniej chwili ataku ryba ma możliwość zrezygnowania, tak? Bądź jakiegoś niepewnego zassania przynęty, jeśli coś wzbudza jej obawy. Przynęty tego typu, transparentne, tak jak reszta, wytwarzają wibrację, którą ryba namierza z dużej odległości, a zbliżając się do celu do końca widzi obrys ryby, ale do końca nic tu jej nie rozprasza. Jest to na pewno na wodach o dużej presji, o czystej wodzie czynnik, który znacząco zwiększa ilość brań. Szczególnie przy łowieniu w tonie ryba, atakując od dołu, widzi prześwietloną tą przynętę, więc dodatkowo mniej widoczna jest część ogonowa, bardziej widoczny jest po prostu obrys korpusu. Bardzo ciekawą gumą w ofercie jest taka niepozorna, brudno-szaro perełka. Kolor strasznie niehandlowy, ale uwierzcie, niewiarygodnie łowi ryby. Każdy, kto tą gumę pierwszy raz zobaczył, no, drapał się po głowie, co to w ogóle jest za kolor. Ani biały, ani perłowy, jakiś taki przykopcony ze srebrnym brokacikiem. No słuchajcie, ta guma wrzucona pod wodę, tam troszeczkę inaczej przenika światło, zmienia barwę. Troszeczkę ma taką łunę, jakby była aktywna w ufale. Może to jest tajemnicą tej przynęty, a może to, że ryby lubią jasne przynęty, ale już się opatrzyły perły i białego. No. Nie wiem, gdzie tkwi sekret, ale ten kolor jest naprawdę rewelacyjny. Kolejną klasyką jest Black Chicken, taki bardzo jaskrawy seledynek z pomarańczowym brzuszkiem i ciemnym grzbietem. Dużo ludzi łowi na Fire Tigery, oczywiście te połączenia już znamy. Mniej ludzi łowi na pomarańcze i marchewki, tak? A już stosunkowo niewiele ludzi używa żółtego. Bardzo dobre kolory. Musicie w momentach słabszego oświetlenia bądź na brudnej wodzie pamiętać o właśnie takiej kolorystyce. Klasyczne okonie są zielone, aczkolwiek mamy też w ofercie model z odcieniem fioletowego. Fioletowy kolor wnika bardzo głęboko i tak naprawdę na dużych głębokościach spektrum widoczne barw przesuwa się bardziej w stronę fioletu i ryby, przez to ich oko przystosowało się budową, przez co widzą więcej odcieni fioletowego niż ludzkie oko, tak? To jest taka ciekawostka.
Pewnie już zauważyliście, że okonie bardzo lubią fioletowe gumy w kolorze denaturatu czy granatowe. Ten kolorek szczególnie sprawdzi się do głębokiego łowienia. Pamiętajcie o Purple Perch w G-Bombie. Ten kolorek jest też godny uwagi. Ciekawością jest możliwość własnego dobrania się do tego, co dane ryby w danym momencie chcą. No, tutaj mam taki kolorek, połączenie seledynu z brązową górą z pieprzem. To jest model, na który łowi się bardzo fajnie okonie i szczupaki. On troszeczkę przypomina okonia. Można mu sobie mazaczkiem dorysować paseczki. Czasem mazakami troszeczkę poprawiam gumy na wodzie. Na pewno zwiększa to moją wiarę w przynętę. Nie zaszkodzi troszeczkę pokombinować, tak? Czy pomalować ogonek na czerwono, czy dorobić paseczki. Czasem takie małe, drobne różnice robią różnicę. Dlatego właśnie projektanci przynęt dodali te punkty ataku do swoich modeli. One są aktywne w ufale, więc dodatkowo poprawia to ich widoczność, lepiej się odcinają, szczególnie tutaj na tle ciemniejszego korpusu. Kolejnym okonkiem w serii jest dość silnie wybarwiony na pomarańczowy spód tej gumy. Góra jest taka srebrzysta. Też fajna wersja, nie zawsze trzeba widzieć w niej okonia, ale trzeba po prostu brać to, co widzi ryba, tak? Czyli na pewno widzi duży kontrast pomiędzy grzbietem a bokami, czarny kontra perła i jaskrawy pomarańczowy brzuszek, więc tutaj na czystą wodę, aczkolwiek z takim poprawionym kontrastem, bardzo ciekawa wersja kolorystyczna. Tam, gdzie woda jest bardzo czysta, gdzie łowimy w pełnym słońcu, a jest duża ilość płoci, wzdręgi i ogólnie białorybu, polecam kolorek Red Ghost. Czerwony brzuszek, cała guma transparentna, posiadająca w środku brokacik mieniący się od zielonego do niebieskiego. Ten kolor, szczególnie w tym najmniejszym wydaniu, gdzie po prostu okonie mu nie przepuszczają, a na okoniowych zestawach co chwila są obcinki. Ten kolorek w najmniejszym wydaniu, okoniowy killer w wielkości 10,5 i 14 cm, doskonały do łowienia szczupaków na czystej wodzie.
Mamy też w ofercie parę kolorów imitujących szczupaka. Najdłużej w ofercie jest taka klasyczna perełka z zielonym grzbietem. Centki poprawiają widoczność tej gumy przez odprowadzające ryby. Jest duża widoczność tych centek pod różnym kątem patrzenia. A jeszcze lepiej to widać w nowej wersji Ghost, gdzie te centki są naniesione na transparentny korpus. Grzbiecik lekko oliwkowy, jak widać różni się od poprzedniej zielonej wersji, ale te centki dodają mu wyjątkowego smaczku, więc myślę, że na czystą wodę takie połączenie UV plus transparentnej gumy będzie fajnym rozwiązaniem. Oraz wersja seledynowa, szczupaczka z centkami. Analogiczne rozwiązanie jak poprzednie, góra już bardziej soczysto-zielona, bardzo świecąca intensywnie w ufale guma, dodatkowo z punktami ataku w postaci jaskrawej farby na brzusznej stronie. Tam, gdzie łowimy na piaszczystym dnie, fajnie się sprawdza ten kolor. Jest to Brown Sugar, który ma dodatkowo zielony i czerwony brokacik i czarny pieprz. Perełka z naturalnym grzbietem na piaskowym dnie bardzo fajnie się sprawdza, szczególnie na płytkich blatach jeziorowych bądź na rzece, gdzie dno mamy piaszczyste. Duże gumy, wiadomo, w zależności od tego, gdzie będziemy łowić, od jakiej głębokości, można odpowiednio uzbroić. Dwudziestka jest to już dość spory kaliber, więc potrzeba do niej odpowiedniego sprzętu. Nie mówię koniecznie o zestawie castingowym, ale na pewno wędzisko o wyrzucie 80-100 gram byłoby odpowiednie. Tą dwudziestkę możemy uzbroić najprawdopodobniej na parę sposobów, ale ja bym polecał wpinanie w brzuszną stronę kotwiczek na pinach i takiego zestawu umocowanie na wkrętce, która jest wkręcona w pyszczek. Co nam to daje, tak? Same zbrojenie, sama waga kotwiczek wyważa nam na tyle przynętę, że możemy nią łowić bardzo wolno na płytkiej wodzie. Więc na pewno będzie to dobre na wiosnę, na płytkie zbiorniki, gdzie ryba wychodzi szukać ciepła, nad łąkami roślinnymi, więc same kotwiczki połączone przyponikiem, wkrętka w okolicy pyska i do wolnego prowadzenia, gdzie ta guma będzie nam pięknie lusterkować. Takie zbrojenie się sprawdzi. Jeżeli byśmy chcieli łowić szybciej, pomimo tego płytko, to musimy zwrócić uwagę, że przy szybszym prowadzeniu Może dojść do sytuacji, gdzie pomimo wagi kotwiczek gumka nam się obkręci. Wtedy warto dociążyć dodatkowym odważnikiem, który wpinamy w agrafkę bądź dołączamy do wkrętki w okolicy pyska, co nam wystabilizuje tą przynętę i pozwoli nam ją prowadzić trochę szybciej, bądź jeśli będzie potrzeba zejść głębiej, na pauzie guma zacznie nam szybciej opadać. Do łowienia na wodzie metr półtora spokojnie starczą nam same kotwiczki bądź znikome obciążenie w postaci 1 bądź 2 gramów. Jeżeli będziemy chcieli łowić wolno, równo w okolicy dna na wodzie 3-4 metry, to tu już wagę tego obciążenia musimy dobrać w zależności od grubości linki, od tempa prowadzenia, od tego, czy mamy jakikolwiek uciąg bądź nie, czy to jest jezioro, czy to jest zbiornik zaporowy. Myślę, że taki przelicznik gram, 2 gramy na metr będzie dość odpowiedni, czyli przy 4 metrach obciążenie rzędu 4-8 gram będzie nam w większości sytuacji doskonale tą gumę dociążać. Przy 14 i 17 możemy się już pokusić o zbrojenie w postaci dopinanej do zbrojeczki. Tutaj mam już akurat gotową, uzbrojoną przynętę. Zwróćcie uwagę, że teraz jest wbita od dołu, tak? Ta kotwiczka. Taki rodzaj zbrojenia sprawdza się szczególnie przy łowieniu w toni. Tam, gdzie przynęta ma rzadko kontakt z dnem, gdzie wolno, równo bądź w postaci imitacji zębów piły prowadzimy tą przynętę gdzieś w toni. Spodziewamy się zwykle ataku drapieżnika od dołu, zwykle w połowie szerokości przynęty, stąd takie umiejscowienie tej dozbrojki. Sytuacja zmienia się, jeżeli chcemy łowić takim zestawikiem, ale płycej, gdzie ryby znajdują się w okolicy dna bądź mamy większą ilość zaczepów. Wtedy taką kotwiczkę możemy przezbroić albo na bok przynęty, co nam znacząco zredukuje ilość zaczepów, bądź całkowicie na jej grzbiet. Przy takim dozbrojeniu nie tracimy z ruchliwości całej przynęty. Pięknie nam gumeczka lusterkuje. W momencie podskubywania ogonowej części mamy większe szanse na zacięcie ryby. Redukowaną do minimum ilość zaczepów te zbrojenie nam może zagwarantować.
Czyli tak, do łowienia w toni na brzusznej stronie kotwiczka, do łowienia tam, gdzie mamy dużo zaczepów bądź mamy kontakt z dnem, na grzbietniej stronie. Ten rozmiar 10,5 cm jest bardzo uniwersalną wielkością G'Bomba. Szczerze Wam powiem, że każda ryba na to uderzy. I okoń, i sandacz, i szczupak. Na pewno to jest obowiązkowy rozmiar w pudełku, szczególnie dla tych, którzy mają ograniczoną ilość spinningów. Do takiej klasycznej 10-30 gram wyrzutu wędki ten g'bump będzie odpowiednim rozwiązaniem. Zbrojąc go, trzeba tylko pamiętać o tym, że inaczej zachowuje się guma zbrojona w krótki haczyk, gdzie ten korpus ma jeszcze troszeczkę ruchliwości, a inaczej zachowuje się guma w momencie, jeżeli uzbroimy ją w zbyt długi haczyk, wtedy korpus jest przesztywniony. Jedyne, co możemy zaobserwować, to są lusterkujące takie wychylenia boczne. Guma jest już wtedy mniej prowokująca, więc zachęcam do zbrojenia krótszymi haczykami. To tyle na temat tej przynęty. W kolejnych filmach opowiem Wam o następnych modelach, więc śledźcie nasz kanał i bądźcie z nami na bieżąco.